Pod górę czy w dół?
O matko. Halo.
Witajcie ponownie ze Szczawnicy. Jak pewnie część z Was pamięta, byliśmy tu już w lutym i właśnie wtedy postanowiliśmy, że jeżeli tylko będzie taka możliwość, to będziemy chcieli wrócić w lecie z rowerami. Jak widać, udało się. Przyjechaliśmy do Szczawnicy w piątek wieczorem. W zasadzie w piątek udało nam się tylko zaliczyć krótki spacer do wodospadu Zaskalnik, bardzo malowniczego, dobrze dostępnego, położonego praktycznie tuż przy drodze, więc idealnego na krótką wycieczkę. A w sobotę wskoczyliśmy na rowery i ruszyliśmy w stronę Czerwonego Klasztoru. Plan minimum na dzisiaj zakłada dotarcie do Czerwonego Klasztoru w Słowacji. E, mamy wytyczoną dalszą trasę, ale nie wiem, czy będziemy ją realizować, to się okaże w trakcie. Będziemy decydować na bieżąco z różnych powodów. Nie będę wnikał niepotrzebnie w szczegóły, ale Czerwony Klasztor na pewno się uda i zobaczymy, co dalej. Ścieżka ze Szczawnicy do Czerwonego Klasztoru bardzo przyjemna, malownicza niesamowicie, yy, raczej płaska, chociaż było kilka takich krótkich, ale wymagających podjazdów. Yy, no i głównie w cieniu, więc to na pewno plus. Yy, trochę Słowacy przesadzają chyba, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo, to znaczy w kilku miejscach były nakazy zejścia z roweru. Yy, mówiąc delikatnie, moim zdaniem na wyrost, żeby nie powiedzieć, że zupełnie zbędne, bo ja tam nie widziałem żadnego niebezpieczeństwa. No i dużo niedzielnych rowerzystów, chociaż dzisiaj sobota. Osoby jeżdżące w kaskach można policzyć na palcach, no może dwóch rąk, bo jednej to by była przesada, jakbym powiedział. A my już teraz jesteśmy w Sromowcach Wyżnych. Jedziemy sobie dalej. Zobaczymy, dokąd dojedziemy. Nie mamy żadnego ciśnienia.
Dotarliśmy do zapory w Sromowcach, która była naszym punktem zwrotnym. No i niestety wracać musimy tą samą drogą, ale jedzie się bardzo przyjemnie wzdłuż Dunajca, także nie ma specjalnie powodów do narzekania. Oprócz tego, że nie będzie pętelki. E, po drodze jeszcze obiad w schronisku w Orlicy i wygląda na to, że uda nam się zaliczyć całą planowaną na dzisiaj wycieczkę, a nie tylko ten plan minimum. A jutro też jest dzień, no ale zanim on nastąpi, to jeszcze dzisiejszy wieczór.
The next day.
A niedzielę witamy w Czorsztynie na trasie wokół Jeziora Czorsztyńskiego. Ja już ją ogrywałem kilka lat temu, także odnośnik znajdziecie na górze do tamtego filmu. No ale zobaczymy, co się od tego czasu, czy coś się zmieniło i czy dobrze tę trasę zapamiętałem. Spod górę czy w dół? Wzajemnie.
Zasadnicza różnica między moim poprzednim przejazdem trasy wokół jeziora Czorsztyńskiego a tym dzisiejszym była taka, że wtedy objeżdżałem całą trasę na rowerze, a dzisiaj skorzystaliśmy z rejsu. Przepłynęliśmy między Czorsztynem a Niedzicą na małej barce, tudzież gondoli, jak to się nazywa.
Co do samej trasy, no to niezmiennie pozostaje ona absolutnym sztosem. Widokowo, jeśli chodzi o przyjemność z jazdy, to jest to absolutna topka. Myślę, że inne trasy wytyczające inne trasy mogliby się uczyć, bo tu jest to zrobione świetnie. Jedna taka uwaga, która mi się nasunęła po dzisiejszym przejeździe. Nie dajcie się zwieść, to nie jest trasa na rodzinną wycieczkę z małymi dziećmi. O ile po stronie Czorsztyna jest płasko i tam możecie spokojnie z dzieciakami przejechać, to po stronie Niedzicy będziecie przeklinać i dzieci będą płakać, a wy będziecie się zastanawiać, w co się wpakowaliście, bo tam naprawdę podjazdy niektóre są srogie. To już zdecydowanie bardziej bym polecał chyba tą naszą wczorajszą trasę wzdłuż Dunajca ze Szczawnicy do Czerwonego Klasztoru, czy nawet dalej. Ona jest płaska, ona jest dla dzieciaków odpowiednia. No i po stronie Czorsztyna, tak jak mówiłem, też. Natomiast Niedzicę lepiej sobie odpuśćcie. A my już wracamy, jesteśmy już w połowie drogi do domu, zatrzymaliśmy się jeszcze na szybki obiad. Jeżeli chodzi o cały weekend, cały pobyt w Szczawnicy, no to kolejny udany, <laughs> nie mogło być inaczej. Ostatnio mamy jakieś szczęście do udanych wypadów, wyjazdów, do fajnych tras rowerowych, do fajnych miejsc, do pogody też, więc no po prostu kolejny dobry weekend za nami. Mam nadzieję, że następne przed nami i kolejne filmy też, także trzymajcie rękę na pulsie, a za dzisiaj dzięki wielkie i do zobaczenia, mam nadzieję, wkrótce.